Witam Państwa ponownie i ponownie oczywiście bardzo serdecznie, a z nami w studio już kolejny gość, a jest nim pan Jakub Perkowski, którego serdecznie witam.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu, Jakub Perkowski z Warszawy. Tak jest.
Panie Jakubie, robi się naprawdę gorąco. Tu i ówdzie słyszymy taki oto pomysł, że sposobem Donalda Tuska na utrzymanie się przy władzy będzie wprowadzenie stanu wojennego. I służą temu te histeryczne różne działania, te, ta, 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 medi- ta medialna narracja głównych związanych z rządem mediów, gdzie no, wojna właściwie już jest, że, że my musimy gdzieś tu się włączyć, że te drony, że to wszystko, że Ruscy już do naszego gardła się przypinają z zębami. No i konkluzja ma być taka, że ogłaszamy stan wojenny i wtedy nie ma wyborów i wtedy można sobie poradzić z opozycją w łatwiejszy sposób, jakiś mały knebelek tu i tam zainstalować i też zdyscyplinować obywateli w większym stopniu, żeby nie przeszkadzali w rządzeniu, bo rząd wie najlepiej, co jest dobre dla Polaków. Co pan o tym myśli?
Gdyby nasz umiłowany premier tysiąclecia, Donald Tusk, wolę tak się o nim wyrażać ze względu na procedowane w Sejmie ustawy na temat mowy nienawiści i tak dalej, więc jeśli nasz umiłowany premier tysiąclecia Donald Tusk wprowadzi stan wyjątkowy czy też wojenny, by chciał wprowadzić, to ja myślę, że to byłoby bardzo dobrze, dlatego że to dałoby prezydentowi Karolowi Nawrockiemu większe prerogatywy. Jako zwierzchnikowi sił zbrojnych w takim stanie myślę, że Karol Nawrocki mógłby prowadzić z Alei Ujazdowskich, z tegoż budynku, bardzo wielu ludzi, a następnie w ramach tego stanu wojennego zrobić w Polsce porządek, którego nam się nie udało zrobić od roku osiemdziesiątego dziewiątego. Może nie tak brutalnie, jak zrobił to człowiek nazywany generałem, czyli Wojciech Jaruzelski w osiemdziesiątym pierwszym roku, ale, ale to mogłoby pomóc. Ja nie wierzę w to, że Donald Tusk jest w stanie zrobić cokolwiek, z wyjątkiem szkodzenia Polsce. Czyli on nie jest w stanie zbudować C P K, ale jest w stanie podpisać umowę na, z Siemensem na zakup pociągu.
wiążącą umowę taką, przy rozwiązaniu której, jeżeli nawet ten Siemens nie będzie tych pociągów sprzedawał, to i tak zapłacimy takie kary za rozwiązanie tej umowy, że Siemensowi się opłaci. On nie będzie w stanie uniezależnić nas energetycznie z żadnego kierunku, ale będzie w stanie podpisać albo z Siemensem, albo z kimś innym kolejną umowę na, na, na budowę iluś tam tysięcy wiatraków. Jeśli będziemy chcieli z tej umowy się wycofać, to znowu zapłacimy takie kary, że bez względu na to, czy sobie te wiatraki wybudujemy, czy ich nie wybudujemy, to będziemy za to płacili grube pieniądze. Mam wrażenie, że nasz umiłowany premier tysiąclecia jest w stanie tylko niszczyć, a tutaj stan wyjątkowy musiałoby do czegoś doprowadzić. Czyli doprowadzić do jakiegoś sensownego przełomu, do jakiegoś nowego otwarcia, a to jest człowiek, Donald Tusk, który jest niezdolny do żadnego działania twórczego, tylko do działania. Zresztą kto, by, kto miałby mu wydać rozkaz wykonania tego, tego dzieła, wprowadzenia stanu wyjątkowego? No przecież Donald Tusk z mojej perspektywy nie podjął w ciągu swoich rządów żadnej własnej inicjatywy politycznej. Wszystkie inicjatywy polityczne, które Donald Tusk podejmował, poprze własnymi rękoma, bądź też rękoma swoich ministrów, takich jak Radosław Sikorski, to, to były rzeczy, które przychodziły z kierunku berlińskiego. Przecież,
I właśnie tu muszę panu, tu muszę panu na chwileczkę przerwać, żeby dopowiedzieć. Otóż te różne głosy, które pojawiają się w kuluarach sejmowych, z których czerpię tę wiedzę, one między innymi mówią o tym, że planowana byłaby konstrukcja, która by pana prezydenta w jakiś sposób ubezwłasnowolniała. I, i chodziłoby o to, żeby przeprowadzić to poza panem prezydentem i bez jego roli w tym swoistym działaniu.
ale
Wiem, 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 że konstytucja <laughs> inaczej głosi, inaczej tam jest to wszystko poustawiane, ale, no ale czy, czy ostatnimi czasy wszyscy wiemy, że <laughs> nie było to przeszkodą dla pana Donalda Tuska, no, stosowanie takiego prawa, jak on je rozumie.
konstytucja
I druga sprawa, dosyć istotna, i jeszcze, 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 jed, jeszcze, jeszcze jedna sprawa, bo pan mówi, że, że tutaj no nie wiadomo, kto miałby mu wydać rozkaz, czy że nie ma takiej procedury.
wycofaliśmy się.
No wie pan, myślę sobie, że Unia Europejska już przećwiczyła taką sytuację. Permanentny stan wojenny przez parę lat był we Francji.
W związku z tamtejszym kryzysem też na ulicach były wtedy te pomarańczowe koszulki, prawda? E, żółte koszulki, tam były różne zamachy, prawda? No, tak naprawdę obywatelskie. Nie, nie były to siły z zewnątrz. E, więc, więc tu, tu też, no, jak pan pyta o to, czy, czy to jest możliwe, czy to jest w świecie mm, dopuszczalnych działań mocodawców Donalda Tuska, czyli Unii Europejskiej, a konkretnie kierownictwa niemieckiego, no to ja odpowiadam panu, no tak, no takie działania już miały miejsce, czyli z jednej strony mówię, planowanie zamachu, zamachu, no te, te, tej procedury prawnej, bezprawnej poza panem prezydentem i, i no takie kopiowanie standardów francuskich.
To ja powiem inaczej. W Polsce przez te niecałe dwa lata cofnęliśmy się o dwieście lat, albo dwieście lat z hakiem tak naprawdę. I w Polsce ten ma prawo, kto ma szablę w ręku. I pytanie, ile szabel w rękach ma w tej chwili Donald Tusk? Wydaje się, że ma bardzo malutko szabelek. Ja rozumiem, że ma pod sobą w tej chwili cały system policji, aparat policyjny, że ma pod sobą cały aparat wojskowy, tylko że pytanie jest, ilu funkcjonariuszy policji, ilu funkcjonariuszy wojska chciałby pójść i realizować rozkazy tegoż rządu. Gdyby ten rząd zamachnął się w sposób tak brutalny na polskie społeczeństwo, a widać, że raczej nie jest do tego zdolny, bo gdyby chciał się zamachiwać, to myślę, że raczej by się zamachnął na wybory, co miał ochotę zrobić i, i nie dopuściłby do zaprzysiężenia jednak Karola Nawrockiego na stanowisko prezydenta, a jednak dopuści. Dlaczego? Bo zbyt silnie dostał sygnał z Waszyngtonu, że jeśli nie dasz zaprzysiężyć Karola Nawrockiego, to jesteś niestety persona non grata i my nałożymy na ciebie tego typu kary, tego typu reperkusje będziesz, będą cię spotykały, że, że wolałbyś nawet nie słyszeć o tym, że coś takiego może cię spotkać. No i myślę, że jednak ten sygnał zza oceanu wpłynął na Donalda Tuska. Ja się cieszę z tego, że takie kuluarowe plotki chodzą, bo to świadczy tylko o jednym. To świadczy o przerażeniu ekipy Donalda Tuska i być może Roman Giertych nawet takie plany snuje, co bym się wcale nie zdziwił, gdyby to były pomysły z tych kręgów najsilniejszych z silnych razem.
Bo to są ludzie, którzy naprawdę nie rozumieją, na czym polega demokracja i na czym polega wolność słowa i na czym polega zmiana rządu w przypadku, kiedy społeczeństwo odrzuca dany rząd. Ja rozumiem, że wszyscy funkcjonują w Polsce na zasadzie raz zdobytej władzy nigdy nie oddamy. Przykład francuski tutaj wspomniany jest podobnym przykładem. Tam również władzy raz uzyskanej się nie oddaje. Natomiast przypomnę jeszcze o jednej rzeczy. Polska policja ma w swoich ostatnich trzydziestu pięciu latach kilka bardzo paskudnych epizodów związanych z zamieszkami, związanych z tłumieniem jakichś protestów. Natomiast to nie jest nawet jedna piąta tego, jak to się dzieje we Francji. Policja, tak zwane żółwie, czyli te, te, te oddziały dawne w Polsce zwane ZOMO, są tak brutalne we Francji i mają tak wysoko podniesione prerogatywy, możliwości funkcjonowania, że w Polsce byłoby to nie do pomyślenia. Tam jednak prezydent Francji decyduje o tym, czy wojsko, czy policja ma kogoś pałować, czy ktoś ma wyjść i tłumić rozruchy. Jeśli chodzi o Francję, tam jest dodatkowo kilka innych problemów, bo z jednej strony mamy demonstrantów prawicowych, z drugiej strony mamy pewnie ze dwu, trzykrotnie większą liczbę demonstrantów lewicowych, a bez względu na to, czy są demonstracje prawicowe, czy są demonstracje lewicowe, przyłączają się do tego gigantyczne grupy emigranckie, które nie przychodzą tam protestować w sposób pokojowy i, i uczestniczyć w tym proteście po to, żeby coś uzyskać od rządzących, tylko przychodzą tam na ten protest tylko po to, żeby obrabować kolejne sklepy z drogimi ciuchami, z drogimi ubraniami, z drogimi zegarkami i elektroniką.
No, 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 no to jasne. Ale przejdźmy, że pan wybaczy, że wejdę w słowo, do mięsa. Czyli, czyli do tego, jak tutaj, jakie tu są motywacje i jak to mogłoby technicznie wyglądać. Wie pan, po pierwsze, yy, mówi pan, że no, nie byłoby zainteresowanych, czy, czy nie wiadomo, czy ktoś by się do tego przyłączył. No, yy, przyzna pan, że mechanizm tak zwanego koryta jest jak dotąd najskuteczniejszy w polskiej polityce i najbardziej znany od dekad, tak? Czyli koryto i decyzje o synekurach to jest najlepsze spoiwo dla każdego rządu i dla każdego, dla każdej partii politycznej czy koalicji. I tutaj do, dotąd to skutecznie działało i y, mówię, no, myślę, że to jest przemożna sprawa. Dla koryta to zrobią. A y, no, tym bardziej, że no, Donald Tusk nie bardzo ma alternatywę, no pan przyzna.
Ja może
No co, co, co on zrobi? Jeśli, jeśli nie będzie już tym premierem, no to, ma bardzo poważne kłopoty prawne, tak? Mine, znowu upłynęło w Wiśle sporo wody, choć stan Wisły jest <laughs> dramatyczny, dramatycznie niski, no ale jakaś woda tam płynie i yy, może w Warcie mówmy, Warta ciągle wygląda ok, więc upłynęło sporo wody w Warcie i z tą wodą wydarzyły się też, <coughs> miały miejsce też bardzo niekorzystne dla rządu yy, wydarzenia.
Jeżeli
Bardzo wiele też złego. Ten te, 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 tak efekt kuli śniegowej, tych, tych możliwych kłopotów prawnych, tych możliwych oskarżeń i wręcz gotowych aktów oskarżenia na to, co robi rząd, ta, to, ta kula z, z, obracając się i, i w tej wodzie, prawda, płynącej, ona, ona jest coraz większa. Co to oznacza? Że jeśli y, jeszcze w czasie wyborów można było mieć pewne wątpliwości, no to teraz już chyba nikt nie ma wątpliwości, że ten rząd idzie w, w, w niwecz, że ten rząd idzie na straty. Jeżeli oni nie wymyślą jakiejś wunderwaffe czy czegoś specjalnego, to po prostu wszystko to się rozleci, a pan Donald Tusk będzie miał niezwykle poważne problemy prawne i esencjonalne, powiedziałbym. Nawet pan wie, o czym myślę.
Donald Tusk będzie miał największe problemy za jakieś trzy tygodnie, ponieważ szesnastego października w Warszawie jest planowany olbrzymi protest przewoźników. Ze szczególnym uwzględnieniem dwóch grup. Po pierwsze transport, ten duży, ten duży kołowy transport plus taksówki warszawskie, ponieważ to są dwie grupy, które zostały przez rozmaite rozwiązania prawne w ciągu ostatnich kilku lat potwornie przeturlane.
Ale pomówmy wprost, my, wie pan, tutaj nie ma cenzury.
To jeszcze
Zostały rozwalone przez Ukraińców. No. Transport został przejęty przez ukraińskich przewoźników, a firmy transportowe, te taksówki, zostały przejęte przez dezerterów i dekowników stamtąd.
to,
No, proszę pana, no.
to jest jeszcze, to jest jeszcze to jest kierowcy, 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 kierowcy ukraińscy są jeszcze najmniejszym problemem w tym wszystkim.
Nie, nie, mówmy, tu, tu możemy mówić akurat otwartym tekstem, to jest taka antena.
Większym problemem, jeśli chodzi o transport taksówkowy w Warszawie, to jest to, jakie skandale dzieją się z tak zwanymi aplikacjami. Nie będę wymieniał, ale o jakich do tego tak zwane floty samochodów i sprowadzenie taksówkarza do roli chłopa.
pańszczyźnianego. Bo nie wiem, czy ma pan świadomość tego, że w tej chwili jest dominująca ilość kierowców, którzy nie mają własnego samochodu, który, którzy jeżdżą jak chłop pańszczyźniany na samochodach flotowych.
No tak, ale to było tylko możliwe dlatego, że nagle na polskim rynku, no mamy cztery miliony Ukraińców w Polsce i nagle znalazło się milion ludzi, którzy podejmowali każdą pracę, wyrzucając z rynku Polaków. No to, no to, no to tak jest. No, no nie, możemy tutaj naprawdę, to nie jest ani telewizja związana z PiS-em, ani, ani z, z Platformą, tutaj możemy mówić jak jest.
To, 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 ja wiem, ja wiem, ale to, to, to równie dobrze, to równie dobrze możemy powiedzieć,
No. Załatwieni przez Ukraińców zostaliśmy i, i po prostu w związku z tym, że Ameryka nam tak każe, to musimy dalej znosić tą gorzką pigułkę.
akurat, akurat ja bym nie obwiniał Ukraińców za decyzję polskich władz, bo to nie Ukraińcy są winni, to nie Ukraińcy są winni, jakie władze polskie podejmują decyzje.
No to oczywiście, ale no, w tym sensie sofistycznym, w tym sofistycznym sensie ma pan rację, no ale to, to jednak ukraińscy przewoźnicy załatwili nasz transport, a ukraińskie firmy pośredniczące rozwaliły nasz, nasze taksówki.
To jest wina. To jest, ale, ale to, ale, ale to, to ale dlatego władze, ale no okej, okej, ale to nie jest wina Ukraińców, tylko to jest wina nas, że wybraliśmy sobie do władzy ludzi, którzy pozwolili na to.
W tym sofistycznym sensie zgadzam się z panem, tak.
To jest nasza wina, że Niemcy od przynajmniej dwudziestu lat decydują, w jakim kierunku ma się rozwijać polska gospodarka. Te wszystkie markety zagraniczne, ze szczególnie jednym na literkę L, nie powstałyby bez specjalnych działań polskich władz. I to nie jest wina Niemców, tylko to jest wina nas, Polaków, że na to pozwoliliśmy, że podajemy sobie odbierać kolejne elementy suwerenności.
I głosujemy na y, y, niemiecką i ukraińską agenturę, tak?
Bo to nie jest...
Głosujemy w takim stopniu, że ona rządzi.
Tak, tak.
Proszę bardzo.
Ale, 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 nikt nam, ale nikt nam nie każe wybierać niemieckiej i ukraińskiej agentury, ani jerozolimskiej agentury, ani y, watykańskiej agentury, ani y, jakiejkolwiek innej agentury. To, że Polacy wybierają rozmaite agentury, to jest wina niestety nas, Polaków. I te protesty.
Ma pan rację, ale jako stary wyga wyborczy też się pan orientuje z całą pewnością, jak złożony jest proces wyborczy, jaki wpływ na niego mają media, różne ośrodki opiniotwórcze, przekaz sformułowany przez polityków, no i, no i, no i po prostu pieniądze, tak zaczynając może nie od właściwej strony.
My się spotykamy, ale, ale my się tu spotykamy.
Więc, więc orientuje się pan, że, że, że my jako społeczeństwo jesteśmy po prostu zmanipulowani i nie jest tak łatwym ten wybór i, i tak prostym w skali naszego polskiego społeczeństwa.
To oczywiście jest olbrzymia, olbrzymia trudność, natomiast w tej chwili na szczęście mamy zupełnie inną sytuację niż w roku dwa tysiące piątym, niż w roku dwa tysiące piętnastym. Po tych dwudziestu latach od wejścia Polski do Unii Europejskiej mamy pełną świadomość wszystkich deficytów, jakie wiążą się z tym, z tym pobytem w ramach tej struktury. Coraz większa ilość Polaków mówi stop ekoszaleństwu, zielonemu szaleństwu. Cały czas mówimy od początku, od przynajmniej dziesięciu lat, od kiedy Angela Merkel zaczęła wpuszczać nielegalnych uchodźców, nie islamizacji Europy. I mamy świadomość w tej chwili, że tak naprawdę albo czeka nas w ciągu najbliższych lat polexit, jak to niektórzy mówią polescape, ale polexit, albo czeka nas pełna dominacja Unii Europejskiej w Polsce.
No powiedzmy sobie szczerze, wróciliśmy do lat osiemdziesiątych.
I to jest akurat tak.
Ja byłem członkiem w tamtych czasach Konfederacji Polski Niepodległej. Mieliśmy jedno hasło. Naszym celem niepodległość. Niepodległość państwa polskiego.
A przypomnę, a przypomnę, że szef,
I to jest wszystko na ten temat. Będziemy niepodlegli.
a przypomnę, a przypomnę, że szefem, a przypomnę, że szefem K P N-u był Leszek Moczulski, który był tajnym współpracownikiem Służby Bezpieczeństwa. Więc tutaj również należy się, należy się również dobrze zastanowić nad tym, w czym się uczestniczy.
To wszystko prawda.
Wtedy nie było internetu, wtedy nie było tak łatwo.
Wiem, wiem, wiem. Ale wie pan, szefem Solidarności był Lech, szefem Solidarności był Lech Wałęsa i Marian Jurczyk, też agenci jak ta lala, więc wie pan, tu w polskim gąszczu nie ma świętych.
Bo, a, a ja tu, a ja tu, ja tylko w ramach prywatnych, ja tu w ramach ja tu, a, a, a tutaj jeszcze też pozdrowię w ramach prywaty Adama Słomkę, yy, yy, mojego serdecznego yy, znajomego
Jedynego sprawiedliwego w tej kompanii i, i godnego kontynuatora pięknej idei K P N u.
w tej kompanii.
No cóż, no cóż, nie wszyscy to robią.
Tak jest. Wracając, wracając do stanu, wracając do stanu wyjątkowego i do stanu wojennego. Te synekury są rzeczywiście bardzo istotne, natomiast moim zdaniem w tej chwili jest za mało tych, którzy czerpią korzyści. Bo to oczywiście wielki biznes, można powiedzieć, że czerpie korzyści, czerpią ministrowie, czerpią ludzie w rozmaitych spółkach Skarbu Państwa, ale mam wrażenie, że tak naprawdę bezpośrednio zainteresowanych, którzy czerpią te synekury i którzy po odejściu Tuska od władzy straciliby te synekury, jest około sześć tysięcy ludzi. Ale to nie są wszyscy oficerowie polskiej armii, to nie są wszyscy oficerowie policji, to nawet nie są wszyscy szefowie ważniejszych ośrodków wojskowych czy też policyjnych. Tych zainteresowanych utrzymaniem rządu Donalda Tuska jest, mam wrażenie, około sześciu tysięcy ludzi w Polsce, łącznie z jakimiś tam sędziami, paleosędziami, paleoprokuratorami i tym wszystkimi innymi. Natomiast przypomnę, że w momencie, kiedy zwany generałem Wojciech Jaruzelski wprowadzał stan wojenny, aparatu przymusu bezpośredniego, który był zainteresowany utrzymaniem systemu socjalistycznego w Polsce, samych, sam, samych, samego S B, włącznie z rodzinami, było ponad sześćdziesiąt tysięcy. I to były żony, i to byli mężowie, czasami żony były w S B, T W, których było również odpowiednia ilość, byli również zainteresowani utrzymaniem tego systemu, bo tak jak T W Bolek dostawali pralki, mieszkania i wygrywali w lotto, plus do tego wojskowych, <clears throat> którzy byli po szkoleniach w Z S R R, rozmaite kariery, też było przynajmniej sześćdziesiąt tysięcy. Więc powiedzmy sobie szczerze, tych, którzy wprowadzali stan wojenny, było dwudziestokrotnie więcej niż tych, którzy obecnie byliby zainteresowani wprowadzeniem stanu wojennego.
Uspokaja pan. Możemy tutaj sobie pół, pół żartem dodać, że pół żartem dodać, że ci, ci z tamtych czasów, którzy byli za stanem wojennym, dziś prawdopodobnie przyłączyliby się do drużyny tego, który by stan wojenny wprowadzał.
Uspokajam, uspokajam. A jeśli, a jeśli Donald Tusk, oczywiście, oczywiście,
Ale wie pan, no to jest okej. Tylko że czy, no to w takim razie jaki sens? Co może jeszcze poza takim scenariuszem przynieść ta, o której już tutaj mówiłem, medialna histeria, ten, to, to całe, no te prześmieszne nawet już powiedzieć trzeba, wypowiedzi pana Gawkowskiego, wypowiedzi pana Bosackiego, jakieś takie buńczuczne, czy pana Sikorskiego pod tytułem, że kto tylko nie zgadza się z opinią rządu, musi być odizolowany w jakiś sposób, musi być powstrzymany, prawda? W domyśle będą wsadzać, wie pan, no, no nie mówi się takich słów na wiatr i rzeczywiście rząd podjął pewne działania, żeby napiętnować i to środowisko Koalicji Obywatelskiej, tych, co nie mówili tak jak trzeba w tej, w tej sytuacji jakiegoś tam pseudoataku rosyjskiego, który obserwowaliśmy. A zatem, no, a zatem jest takie pytanie, jaki inny cel może mieć takie rozhuśtanie tej łódki, które naprawdę bardzo ostro tutaj widzimy w tej chwili.
nie będę wymieniał wszystkich po nazwiskach, nie będę tu wymieniał Gawkowskiego, nie będę tu wymieniał Sikorskiego, nie będę tu wymieniał Giertycha, bo to nie ma sensu, żebym wymieniał wszystkich ludzi, którzy w ramach rządu albo wokoło tego rządu stanowią tak zwartą i tak silną grupę ćwierć inteligentów, którzy naprawdę nie mają zielonego pojęcia, co mówią.
Ale wymienił pan.
To są ludzie, którzy są w bardzo złym stanie psychicznym, jak przypuszczam, <clears throat> bo mają świadomość tego, że Donald Tusk ma tak silne umocowanie, że jak ten rząd upadnie, to być może dokładnie tak samo jak w dwa tysiące czternastym roku, na pół roku przed zaoraniem Platformy Obywatelskiej Donald Tusk spakuje walizki i wyjedzie na jakiekolwiek stanowisko do Unii Europejskiej, które da mu immunitet dożywotni. Tam sobie będzie spędzał emeryturę i będzie przylatywał na weekendy do Sopotu, a ich wszystkich zostawi na tym Titaniku, bo Donald Tusk nie ma żadnych, absolutnie żadnych uczuć, które nakazywałyby mu zadbać o tę ekipę, bo on wie, że to są debile. I on wie, że on tym debilami może zamiatać podłogę. On wie, że on że tymi debilami jak mokrą szmatę może gówno ścierać, a oni się będą miło uśmiechać. I ci debile...
I, i znowu pan uspokaja, i znowu pan uspokaja, <laughs> bo, bo jeśli to są tacy debile, no to mówią, co im język, ślina na język przyniesie.
Nie, ja po prostu mam świadomość, ja po prostu mam świadomość tego, ja po prostu mam świadomość tego, że oni w tej chwili zachowują się dokładnie tak samo jak Beck w sierpniu trzydziestego dziewiątego. Oni teraz krzyczą, nie oddamy ani guzika. I to jest dokładnie to, co oni robią. Oni są silni, zwarci, gotowi, zdeterminowani. I, a oni do tej pory nie, zna, nie znaleźli tylu dronów. Czy je wysłali Białorusini, czy je wysłali Ukraińcy, czy je wysłali Rosjanie, czy je wysłali Chińczycy, czy może one Mossad został, wysłał, Mossad wysłał te drony, wszystko jedno, kto je wysłał, ale na razie więcej grzybiarzy znaleźli dronów <clears throat> niż ci ludzie, którzy od tego szukania dronów są. To jest w ogóle pełna paranoja. Oni nawet <clears throat> podobno dostali jakieś mapki, gdzie te drony tam latały. Nic. Te drony przyleciały, śmiali się z Błaszczaka, że mu jedna rakieta gdzieś tam doleciała do połowy Polski, a teraz nie wiadomo, czy dziewiętnaście, czy dwadzieścia, czy dwadzieścia pięć, coś przyleciało, gdzieś spadło, nikt nie wie, co jest, bo nie ma szansy, żeby wiedział, bo nie mamy systemu do, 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 do rozpoznawania tego typu.
I to nie jest optymistyczny akcent, że najgorsze, już tu powtarzam na, na naszej antenie, że, że pokazało się po tej całej aferze, że nie, my, nie mamy jak się bronić przeciwko jakimkolwiek dronom, czy ukraińskim, czy rosyjskim, czy białoruskim.
No i
Po prostu nie ma tego podstawowego systemu, drodzy Państwo. I to jest najsmutniejsze. Możemy się spierać tutaj o różne detale, o, o to, czy wejdą, czy nie wejdą, ale, ale my nawet nie stawimy oporu.
jest jeden, jest jeden olbrzymi, jest jeden, jest jeden olbrzymi pozytyw. Jest jeden olbrzymi pozytyw. Ani te czołgi, które oddaliśmy Ukrainie, ani te samoloty, które oddaliśmy Ukrainie, nie ochroniłyby nas przed tymi dronami, bo do tego, żeby być chronieni przed dronami, potrzebujemy około tysiąca pick-upów i około tysiąca działek. A my to akurat mamy na wyposażeniu. I zrobienia takiego y, przechwytywania dronów, y, myślę, że bylibyśmy w stanie naprawdę w ramach polskiej zbrojeniówki zrobić o, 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 o tak.
No, tylko żeby nam się chciało chcieć. Bardzo panu dziękuję. Naszym gościem był pan Jakub Perkowski, z którym rozprawialiśmy się z tematem stanu wojennego w Polsce. Piotr Barełkowski. Bardzo państwu dziękuję i przypominam, że w mediach społecznościowych poniżej tego wywiadu jest link do wsparcia, jeśli, jeśli uważacie ten wywiad za cenny, jeśli czegoś się z niego dowiedzieliście, koniecznie proszę, wesprzyjcie nas Buy Coffee, to jest link do wsparcia. A jeśli oglądacie nas w sieciach kablowych, to po prostu zapiszcie ten kanał do ulubionych i bądźcie z nami. Bardzo dziękuję.
Jeszcze Polska nie umarła, kiedy my żyjemy.
To jest dobra puenta.